Shawn Mendes i jego Why, Why, Why. To już powoli za nami, zbliżamy się do godziny siedemnastej. Jak się zastanawiacie, co tutaj w tym R M F Max tyle nagród i dlaczego, to odpowiadamy, mamy dwudzieste urodziny i obchodzimy je w tym miesiącu.
A wy możecie składać życzenia z okazji tych dwudziestych urodzin na R M F max kropka p l. I choć my już powolutku uciekamy, to zostawiamy was z programem Kanał Nadawczy i to w nim finał naszej zabawy do zgarnięcia. Pobyt dla dwóch osób w Zinner Castle, dla dwóch osób w Forest Hotel, plecaki Cabin Zero, głośniki, specjalne skarpety na urodziny dwudzieste R M F Max. Dużo tego na serio, więc wejdźcie, złapcie szczegóły, złóżcie życzenia na R M F max kropka p l i miejcie telefon przy sobie po siedemnastej.
A my wam życzymy to przede wszystkim dobrego poniedziałkowego popołudnia. Wracamy jutro znowu po pierwszej. Anka i Fiołas, dzięki za dzisiaj.
Cześć.
Reklama.
R T V Euro A G D. Rewelacja! Teraz wszystkie produkty Apple kupisz nawet w dwudziestu czterech ratach zero procent. R R S O zero procent. iPhone piętnaście. Pamięć sto dwadzieścia osiem giga za trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A w dwudziestu czterech ratach tylko sto pięćdziesiąt pięć złotych miesięcznie. I w tym roku nie płacisz. To się naprawdę opłaca. Promocja ratalna do szesnastego września. Regulamin w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Odkrywaj najświeższe biedronkowe oszczędności codziennie. Do środy winogrona różowe na wagę tylko sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram oraz świeże udo lub podudzie kurczaka pakowane próżniowo Kraina Mięs Megapaka jedynie sześć czterdzieści dziewięć za kilogram z kartą Moja Biedronka. Limit dzienny cztery kilogramy na kartę. A z lady tradycyjnej polecamy schab wieprzowy bez kości siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z kartą Moja Biedronka. Limit dzienny trzy kilogramy na kartę. I to świeże powody, by iść do Biedronki.
Teraz w Komforcie pomagamy Ci w remoncie. Zyskasz tysiąc złotych. Wystarczy, że przyjdziesz do najbliższego sklepu, a w klubie Komfort otrzymasz aż tysiąc złotych rabatu na remont. Wydaj je w jednym ze stu sześćdziesięciu sklepów lub na komfort kropka p l. Komfort. Najlepsze łazienki, podłogi, drzwi i kuchnie. Oferta obowiązuje do trzydziestego września i obejmuje przyznanie czterech bonów o wartości dwieście pięćdziesiąt złotych każdy z przeznaczeniem na kategorię łazienki, podłogi, drzwi i wyposażenie wnętrz. Przy realizacji transakcji można użyć tylko jednego bonu na zamówienie o minimalnej wartości tysiąc pięćset złotych. Szczegóły w regulaminie. Spiesz się! Zyskaj tysiąc złotych rabatu już teraz.
I N G to twój asystent, który przypomni,
Żeby założyć konto osobiste w I N G Banku Śląskim.
Podpowie,
Zrób to metodą na selfie, a dostaniesz do pięciuset złotych w promocji.
Poinformuje.
Teraz dodatkowo do sześciu procent na koncie oszczędnościowym.
Reklama dotyczy promocji Załóż konto i zyskaj i oferty specjalnej bonus na start w I N G Banku Śląskim. Spełnij wszystkie warunki opisane w regulaminie oferty i promocji. Oprocentowanie zmienne obliczane w skali roku obowiązuje dla kwot poniżej dwustu tysięcy złotych przez trzy miesiące od założenia otwartego konta oszczędnościowego w P L N w ofercie specjalnej bonus na start.
Fachowcu, kupujesz materiały budowlane? Kupuj je w B A T i buduj, zbieraj, zyskuj z programem B A T Pro. Otrzymuj punkty za zakupy, specjalne rabaty, indywidualną opiekę handlową, wspólne wyjazdy branżowe i produkty za złotówkę. Zarejestruj się na bat pro kropka p l i dołącz do programu Polskiej Sieci Marketów Budowlanych B A T.
A musimy jechać do mamusi?
No tak, ale najpierw mamy paczki do wysłania, rachunki do opłacenia, starter do kupienia.
Kochanie, to ja się wszystkim zajmę, a ty jedź do mamusi.
Okej.
Dużo spraw na głowie? Załatw to w Żabce. Opłacaj tanio rachunki z prowizją już od złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za rachunek. Szczegóły na żabka kropka p l. Żabka. Uwolnij swój czas.
Wolność pędzi w T-Mobile, najszybszej sieci mobilnej w Polsce w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku według Speedtest kropka net.
Dołącz do dobrej sieci.
Więcej na t mobile kropka p l.
Czy wiesz, że wybór autoryzowanego serwisu Volkswagena to inwestycja na lata? Po pierwsze, zyskujesz wiarygodną historię serwisową, która potencjalnie pozwoli Ci uzyskać wyższą cenę przy odsprzedaży auta. Po drugie, oszczędzasz dzięki programowi rabatowemu For Service dla Volkswagenów czteroletnich i starszych. Zyskujesz najwyższą jakość obsługi i oryginalne części przy rozsądnych kosztach. Poznaj wszystkie korzyści z profesjonalnego serwisowania auta na volkswagen kropka p l.
I po reklamie.
To jest R M F Max. Perfekcyjna playlista.
To jest sztos. dwudziestu lat gramy hity na maksa.
R M F Max. R M F Max Pomorze.
Hity na maksa.
Gdańsk kupi trzydzieści niskopodłogowych autobusów miejskich o napędzie elektrycznym. W Koszalińskim Starostwie Powiatowym urzędnicy pracują nad nowymi inwestycjami w regionie. Opowiemy o nich. Najpierw jednak kondycja fizyczna uczniów.
Tu R M F Max. Jest godzina siedemnasta. Zapraszamy na najnowszego flesza informacyjnego i prognozę pogody.
Krzysiek Chwaliński, zapraszam. Kondycja fizyczna polskich uczniów jest gorsza niż piętnaście dwadzieścia lat temu. Tak wynika z badań kompetencji ruchowych. Wiosną przetestowano sprawność ponad